Znajdź wygodne miejsce, tak żebyś mógł się położyć wygodnie. Wyłącz wcześniej wszystkie urządzenia. Poczuj się bezpiecznie. Zacznij od kilku głębokich wdechów. Znajdź swój naturalny rytm oddychania. Nie zapomnij zamknąć oczu. Wdech powinien być długi i głęboki. Wydech równie długi i pełny. Poczuj, jak z każdym oddechem jesteś coraz bardziej wyciszony, coraz bardziej odprężony. Skup się na swoim ciele. Zacznij od stóp. Zwróć uwagę na każdą część swojego ciała. Bierz głęboki wdech i wydech. Obdarz uwagą każdą część siebie, od stóp do głowy. Skup się na uczuciach, jakie towarzyszą każdemu wdechowi i wydechowi. Skup się na swoich myślach, wysłuchaj ich i pozwól, by odpłynęły. Wyobraź sobie kulę, sferę. Jesteś w jej wnętrzu. Wypełniasz ją sobą. Jest ci w niej idealnie. Zdaj sobie sprawę z idealnego kształtu, w którym przebywasz. Przyjrzyj się delikatnie wewnętrznej powierzchni kuli. Zauważ, jaką ma strukturę. Zauważ opalizujące barwy światła, jakie przenikają ścianę kuli. Jesteś czystą jaźnią, czystą świadomością, która weszła do tego idealnego kształtu.
Poczuj, że za chwilę rozpocznie się Twoja przygoda. Jakie masz oczekiwania? Jakie emocje? Obserwujesz, jak rośniesz i wypełniasz całą przestrzeń sfery. Czujesz przypływ sił i wewnętrzny nakaz, aby wyjść poza tę bezpieczną sferę. Najpierw widzisz delikatne pęknięcia, przez które wpada świeże powietrze. Weź głęboki wdech i poczuj zapach powietrza. Zobacz swoim wewnętrznym wzrokiem, jak przez pęknięcie wpada ostre światło, które cię nie razi i nie przeraża. Chcesz wyjść na zewnątrz. Po raz pierwszy wykorzystujesz siłę swoich mięśni. Napinasz je z całych sił i jesteś wolna. Poczuj, co się teraz dzieje w twoim umyśle. Co czujesz, kiedy stawiasz pierwsze kroki poza sferą, która do tej pory była całym twoim światem. Przed tobą czas przyswajania. Wyobraź sobie, że jesteś wyjątkowo piękną gąsienniczką. Tak, gąsienniczką. Najpierw wolno i ostrożnie poruszasz się po wielkim, zachwycającym drzewie. Jesteś gąsienniczką, która czuje ogromny głód. Widzisz przed sobą świeże liście na swoim olbrzymim drzewie. Masz ochotę na nie wszystkie. Każdy listek to inne doświadczenie, inne przeżycie. Wszystkie są smaczne, nawet te, które wyglądają na gorzkie albo cierpkie. Drzewo ma do zaoferowania setki tysięcy liści, a ty masz ochotę na nie wszystkie i czujesz, że wszystkie ci służą, że drzewo daje ci je wszystkie z miłością. Poczuj, jak przyswajasz sobie różnorodne smaki i te wszystkie zapachy.
Poczuj, że trudno zaspokoić ci głód. To głód wiedzy, przeżyć, doświadczeń, relacji z innymi, których tu pełno. Nie musisz robić nic, tylko przyswajasz i rośniesz, doświadczasz i mądrzejesz. Poczuj, że jest w tym ukryty sens. I nagle coś się zmienia. Zaczynasz inaczej patrzeć na swoje drzewo. Dostrzegasz jego niezwykłość. Czujesz, że korzenie drzewa sięgają w głąb ziemi, stamtąd zaciągają nie tylko wodę i mikroelementy, ale również energię, którą teraz bardzo mocno czujesz. Ta energia daje ci poczucie przynależności do tego świata. Czujesz, że masz prawo tu być, masz prawo do przechodzenia tu swoich zmian. Ten świat cię potrzebuje. Jesteś malusieńką, ale pełnoprawną jego częścią. Jesteś częścią całości. Przez ciebie przepływa strumień tej energii. Poczuj go. To strumień życia, strumień sił twórczych. Poczuj, jaki jest potężny. Teraz patrzysz w górę i widzisz, że korona twojego drzewa sięga ku niebu, by stamtąd czerpać wspaniałą energię ze słońca i zaczynasz coraz mocniej to doceniać. Zobacz, jak energia ziemi i słońca płyną do drzewa, jak mieszają się w jego centrum, w jego sercu i podąż do tego miejsca. Daj się temu miejscu przyciągnąć, otulić, osłonić. Poczuj się bezpiecznie i w gotowości do zmian. Zauważ, że wokół ciebie zaczyna pojawiać się energetyczny srebrno-mleczny kokon. Czujesz się coraz głębiej odprężona, coraz bardziej zrelaksowana. Kokon otula cię niczym miękka kołderka. Masz wrażenie, że smacznie zasypiasz, ale twoja świadomość jest coraz bardziej wyostrzona. Twoje ciało zasypia, a świadomość zdaje się budzić.
Teraz jest czas niezależności od nikogo i niczego. Jest ci ciepło i wygodnie. Nie musisz już nic przyswajać. Wszystkiego masz pod dostatkiem. Wszystkie doświadczenia, które zebrałaś, zaczynają się przemieniać w mądrość. Jadłaś z drzewa rozpoznania dobrego i złego, więc poznałaś świat oparty na dualności, na dobru i złu. Teraz wszystko to wpływa na ciebie. W bezpiecznym kokonie dokonuje się twoja transformacja, twoja przemiana. Dokonuje się sama. Wszystko, co musiałaś robić, to korzystać z każdej okazji, by smakować życie, jego wszystkie smaki na wielkim drzewie poznania. Teraz pozwalasz, by natura działała dalej, by fala przemian objęła twoją osobowość, twoją tożsamość. Poczuj, że to jest dobre, że ci to służy. Stajesz się niezależna od tego, co kiedykolwiek usłyszałaś na swój temat. Stajesz się niezależna od tego, co pomyślałaś o sobie, o swoich umiejętnościach, o swoim życiu i świecie. Stajesz się niezależna od opinii, od swojej historii, od tego, co pamiętasz, bo to wszystko znika. Wszystko znika, bo ty się zmieniasz. Zmieniasz się łagodniej w swoim tempie. Niczego nie przyspieszaj do momentu, aż poczujesz chęć wydostania się na zewnątrz. Teraz nie potrzebujesz nic oprócz pozwolenia sobie na zmianę, na miłość do siebie, która po prostu rodzi się. Nie musisz się jej uczyć, nie musisz jej stwarzać. Ona teraz się rodzi i czujesz, że to jest najprzyjemniejsze, co kiedykolwiek czułaś. Miłość do siebie jest miłością do świata, a miłość do świata jest miłością do siebie. Widzisz, jak to uczucie krąży w postaci różowo-zielonej chmurki ze złotymi refleksami pomiędzy tobą a wszystkim, o czym pomyślisz.
Pomyśl teraz o każdym aspekcie życia, jaki potrzebuje zasilenia i poczuj, że to uczucie unosi cię ku górze. Stajesz się lekka. Patrzysz w górę coraz śmielej. Chcesz się wzbić ku niebu, ku słońcu, ku innym gwiazdom i czujesz, że masz skrzydła. Piękne skrzydła najcudowniejszego motyla na tym świecie, jedynego w swoim rodzaju. Twoja dusza przejęła ster. Prowadzi cię pragnienie duszy. Wzbijasz się wciąż wyżej i wyżej, bawisz się tym lotem jak dziecko. Możesz wszystko. Wszystko jest kwestią wyobraźni, radości, pozwolenia sobie na przemianę, pozwolenia sobie na korzystanie z przywileju bycia wolnym, kochającym i mądrym. Tworzysz w tym stanie uniesienia bez żadnych ograniczeń. Jesteś poza nimi, daleko, w górze. Patrzysz na wszystko z bardzo odległej perspektywy i to, co wydawało się trudne, niedostępne, nie dla ciebie, teraz wygląda banalnie z tej wysokości, z tego stanu bycia. Pamiętaj, pamiętaj to wszystko, co teraz czujesz. W tych nieskrępowanych niczym stanach spełnia się pragnienie duszy. Wyobraźnia i fantazja są rzeczywiste. Rzeczywistość w twoim umyśle jest prawdą. Rzeczywistość powstaje z myśli i emocji. Teraz obiecaj sobie, że nigdy już nie osądzisz siebie, ślepo nie skrytykujesz, ale będziesz łączyć się z boskością, będziesz tworzyć z miłością, z radością i ze spokojem. Od teraz widzisz wszystko w innym wymiarze, w innych proporcjach. Wszystko zawsze było, jest i będzie w Twoim zasięgu. Tworzysz coraz bardziej nieograniczone. Przesuwasz każdą granicę w nieskończoność. Tworzysz swobodnie w przestrzeniach pomiędzy ziemią i niebem. Dokonało się, dokonało się, dokonało się.